Maćku, kolejny sezon przed wami, już można powiedzieć, że jesteś całkiem doświadczonym zawodnikiem. Jak samopoczucie przed tym sezonem, jak forma?
Samopoczucie bardzo dobrze. Jest teraz taki okres bardzo intensywny dla nas, bo sporo przygotowań, już odliczamy dni do tego startu, ale myślę, że forma na pewno nie jest ustabilizowana i na jakimś bardzo wysokim poziomie, bo to też nie jest idealny okres na to, ale mam poczucie, że po prostu z treningu na trening ona wzrasta i jest na takim poziomie tak akceptowalnym, który na pewno da szansę walki o dobre miejsca na początku sezonu. I chodzi o to, żeby właśnie wejść z dobrymi skokami w ten sezon, a później, żeby było już tylko lepiej.
Właśnie wróciliście z Oberstdorfu, tam oddawaliście pierwsze skoki na rozbiegu lodowym. Jak się czujesz w tych warunkach, już można powiedzieć zimowych?
Muszę powiedzieć, że całkiem nieźle. Z roku na rok to przejście z torów letnich na zimowych wychodzi mi coraz lepiej i po prostu coraz mniej skoków potrzebuję do tego, żeby się do tych torów przyzwyczaić. Stąd właściwie nie było większego problemu w tym roku. Jedyne problemy, jakie się pojawiały, to podczas jakichś dużych opadów deszczu, kiedy te tory robią się takie tępe, bo narasta taki szron, ale nawet z tym byłem w stanie sobie poradzić po paru skokach, stąd to jest na pewno pozytywny aspekt tych treningów. Można było się skupić na innych rzeczach, czyli właśnie na takim stabilizowaniu tej formy i poprawianiu jeszcze drobnych błędów i oczywiście też na tym, żeby pomału kompletować sprzęt.
Można powiedzieć, że do takiej pełnej satysfakcji w skokach brakuje ci jeszcze podium Pucharu Świata i wtedy mógłbyś jakby wystrzelić z formą. Można tak to określić?
Myślę, że nie do końca, bo jakby do pełnej satysfakcji wiele mi brakuje, bo jest sporo do osiągnięcia. Jakby w zeszłym sezonie brakowało tego podium, brakowało medalu olimpijskiego, żeby to była taka wisienka na torcie, bo cały sezon był naprawdę dobry, był równy w moim wykonaniu, ale brakło właśnie jednego, dwóch takiego wyskoku, super zawodów, które pozwoliłyby stanąć na podium, zdobyć medal. Jest jeszcze na to czas, także na pewno nie jestem spełnionym zawodnikiem, bo tak mówię, do osiągnięcia jest jeszcze bardzo wiele. Jest na to sporo czasu, także z cierpliwością, z pokorą można dużo jeszcze osiągnąć.
Masz jakieś konkretne cele wynikowe na nadchodzącą zimę, czy?
Tak, staram się zawsze mieć takie konkretne cele, żeby wiedzieć, do czego dążę i żeby móc się później z tego rozliczyć.
Mhm.
Podzieliłem sobie jakby na dwie kategorie. Wiadomo, mamy imprezę centralną, mamy Mistrzostwa Świata i tam z Mistrzostw Świata chciałbym przywieźć medal, a w Pucharze Świata chciałbym zakończyć rywalizację w czołowej dziesiątce w klasyfikacji generalnej i przynajmniej raz właśnie stanąć na tym podium w konkursie indywidualnym.
Dzięki, tego życzę.